Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem w tej chwili w teatrze i za chwilę rozpoczynam spektakl. Mam nadzieję, że kilka moich koleżanek dzisiaj wypowie się przed kamerą specjalnie dla Was, w jaki sposób oddech pomaga nam, kiedy pracujemy głosem na scenie. Jest tu trochę zamieszania, więc możliwe, że nie słyszycie mnie za dobrze, ale nie mogę głośniej mówić. Do zobaczenia później. Cześć Agnieszko, kochana.
Cześć.
Chciałabym, żebyś mi powiedziała, ile lat pracujesz już w teatrze?
Około 20.
O kurczę, to strasznie długo.
No tak, bo jeszcze na studiach zaczęłam.
Powiedz mi, czy używasz przez całe te 20 lat oddechu przeponowego?
Tylko i wyłącznie. Inaczej nie wyobrażam sobie pracy, nie wyobrażam sobie tego, żeby w ogóle funkcjonować na scenie, no a przede wszystkim, żeby używać głosu na scenie.
A powiedz mi, czym się różni taki oddech właśnie przeponowy od takiego zwykłego, który wydaje mi się, że używa większość kobiet na świecie na co dzień?
Ten przeponowy to dla mnie taki oddech w ogóle pierwotny, taki, który po prostu jest kompatybilny z człowiekiem, z jego fizjonomią i daje moc, siłę, dużo powietrza wewnątrz, czyli głos jest, można na nim więcej rzeczy zrobić, bo po prostu można powiedzieć coś bardzo głośno, bardzo cicho, długo przede wszystkim. Daje możliwości po prostu zwyczajnie, ale też sprawia, że
Kasiu, kochana, powiedz mi, jeśli możesz, do czego jest potrzebny Ci prawidłowy przeponowy oddech?
Muszę oddychać. Gdybym nie oddychała, nie mogłabym z siebie wydobyć słowa. Albo nie mogłabym powiedzieć długiej kwestii. Lub też nie mogłabym zaśpiewać jakiejś dłuższej partii w piosence.
I do tego jest Ci potrzebna przepona.
Przepona.
Bo bez niej?
Bo bez niej przede wszystkim nie ma emisji głosu, która to emisja jest potrzebna na scenie przede wszystkim.
A powiedz mi, czy na co dzień też używasz przepony?
Staram się, ale wiem, że 90% ludzi bardzo źle używa przepony i po to właśnie powinniśmy korzystać z jogi na przykład, uczyć się oddechu. Na pewno popełniam błędy.
Jak każdy, ale uważasz, że warto się tego uczyć, prawda?
Bardzo, bardzo.
Super, bardzo Ci dziękuję.
Serce przede wszystkim będzie zdrowsze, jeśli będziemy dobry oddech brali.
Właśnie, dziękuję Ci, Kasiu, bardzo.
Pa!
Dzięki. Jestem już w domu po spektaklu. Mam nadzieję, że to krótkie wideo zachęci Was do zgłębiania wiedzy odnośnie oddechu przeponowego. Ja ze swojej strony zapraszam Was serdecznie na warsztaty z mnie.
Piszcie do Łap Oddech.
Naprawdę chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania i możemy umówić się, popracować nad oddechem. Zdradzę Wam tajemnicę, jak to zrobić, żeby włączyć przeponę i na co dzień pracować i oddychać właśnie nią. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Idę już spać, bo jestem bardzo zmęczona. Na razie, hej.